Wciąż spotykam sklepy internetowe, które wyglądają, jakby zatrzymały się w czasie. Strony, które ładują się zbyt długo albo działają tylko na komputerze i wymagają od klienta wypełnienia minimum trzech formularzy, zanim w ogóle uda się cokolwiek kupić. A potem ich właściciele mówią: e-commerce nie działa, ludzie nic nie kupują. Tylko że problem nie jest w klientach, tylko w technologii. Nowoczesny sklep powinien być szybki, zautomatyzowany i intuicyjny. Działać bez przerw, integrować się z płatnościami, dostawami i z hurtowniami. I właśnie taki sklep możesz stworzyć na sklepy w w kropka p l. Bez programowania, bez skomplikowanej konfiguracji. Za to z rozwiązaniem, które naprawdę sprzedaje. Bo skuteczny e-commerce to nie przypadek. To dobrze zaprojektowany system. Koniecznie wejdź na sklepy w w kropka p l już dziś. Skorzystaj z darmowego testowania Twojego sklepu od czternastu nawet do trzydziestu dni.